I jesteśmy małżeństwem i piszemy o miłości. Dosłownie. Pierwszą gazetę przygotowaliśmy na swoje wesele. Zaczęło się od tego, że jestem z zawodu dziennikarką i stwierdziłam, że świetnym pomysłem będzie przygotowanie gazety na swoje wesele jako formę atrakcji i pamiątki dla nas. Pomysł spodobał się naszym bliskim tak bardzo, że zaczęli mówić, żebyśmy wyszli z tym dalej do innych par młodych. I tak się zaczęło. Od ponad 3 lat działamy w branży ślubnej, przygotowując gazety dla par młodych z całej Polski. Działamy 100% online. Swój projekt można zamówić na naszej stronie internetowej. Wystarczy wybrać w formularzu datę ślubu, podać ilość gazet, jaką potrzebujemy, no i oczywiście wybrać, co ma się znaleźć w takiej gazecie. Poza tym, co my proponujemy, a tych opcji jest naprawdę dużo, można dodać też własne materiały. Ogranicza nas właściwie tylko to, że musi się dać to wydrukować na papierze. Reszta to już kwestia wyobraźni i pomysłów. Te najczęściej pojawiające się w projektach rzeczy to m.in. historia związku czy powieść o zaręczynach, które lądują na okładce. Ubarwiamy je dużą ilością zdjęć, nie tylko z sesji narzeczeńskiej, ale też z dzieciństwa czy wspólnych podróży, tu nie ma żadnych ograniczeń. Ciekawostkami o parze młodej albo takimi typowo prasowymi rzeczami, jak na przykład wywiad. Wywiad z parą młodą, czyli taka forma, w której my przesyłamy młodym pytania, oni na nie odpowiadają, a goście czytają to później z wypiekami na twarzy, bo pytamy o różne ciekawostki związane z ich wspólnym życiem i planami na przyszłość. Całość możemy ubarwić też karykaturą nowożeńców, zrobić o nich krzyżówkę. Jeśli obiecają za jej rozwiązanie butelkę ognistej, to na pewno będą zadowoleni ich goście. Albo na prośbę młodych zdobyć i zamieścić życzenia ślubne od najbliższych, które bardzo często są dla nich niespodzianką i widzą je dopiero w takim gotowym, wydrukowanym projekcie. W gazetach mogą pojawiać się też rzeczy praktyczne, na przykład menu czy harmonogram, ale też humorystyczne, takie jak żarty tematyczne, komiksy czy popularne ostatnio memy. To para decyduje, co znajdzie się w gazecie. My tutaj nie mamy wpływu, ale oczywiście możemy podpowiedzieć co nieco. Przesyła nam taka para odpowiednie materiały potrzebne do stworzenia takiej gazety, a my zajmujemy się resztą. My piszemy teksty, my przygotowujemy grafiki, my składamy wszystko w całość i to my drukujemy. Taki gotowy projekt wysyłamy na wskazany adres, czy to kurierem, czy do paczkomatu, a to od młodych zależy już, jak zaprezentują go gościom. My polecamy oczywiście umieścić gazetę gdzieś obok nakryć na stołach, ale można zaaranżować dla gazet na przykład specjalny kącik na sali, gdzie będzie można zanurzyć się w lekturze, albo rozdać je gościom na przykład przy wejściu na salę weselną. Każda opcja jest dobra, ale to od wybranej opcji zależy, ile sztuk będziemy potrzebowali. Czy będzie to jedna sztuka dla jednego gościa, czy na przykład po egzemplarzu na parę. I tak naprawdę O gazetach moglibyśmy opowiadać godzinami, bo temat to temat rzeka. Ilość rzeczy, które można w nich zamieścić, czy to, jakie funkcje mogą pełnić, bo mogą być na przykład też podziękowaniem dla gości, czy formą podziękowania dla rodziców. To wszystko sprawia, że no nie da się opisać gazet weselnych w kilku zdaniach. Nie da się, ale możemy próbować, więc jeśli tylko chcecie, to piszcie do nas, będziemy opowiadać, bo w opowiadaniu jesteśmy najlepsi.